Cześć, tu Agnieszka. Witajcie w konkursie Jedna Planeta. Opowiem Wam teraz o zjawiskach meteorologicznych, jakie wybraliśmy do raportowania w naszym konkursie. W aplikacji konkursowej macie do tego celu przeznaczonych osiem ikonek. Pierwsza ikonka opisana jest jako brak zjawisk. Wybieracie ją wówczas, kiedy nie obserwujecie żadnych zjawisk meteorologicznych za oknem albo żadnych zjawisk istotnych. Sprawa prosta. Druga ikona dotyczy mgły. Mgła to jest zawiesina bardzo drobnych kropel wody, która powoduje ograniczenie widzialności poniżej jednego kilometra. Niewprawny obserwator bardzo łatwo może pomylić mgłę z silnym zamgleniem, a silne zamglenie to takie zjawisko, które ogranicza widzialność od jednego do trzech kilometrów. Oczywiście nie będzie żadnym błędem, jeżeli te dwa zjawiska pomylicie w ramach konkursu i w przypadku występowania silnego zamglenia wyślecie raport o mgle. Zachęcam Was jednak, żebyście wyznaczyli w Waszym sąsiedztwie takie punkty oddalone o jeden kilometr od Was i nauczycie w ten sposób swoje oko wprawnie rozpoznawać mgłę. Także poproście rodziców o pomoc, znajdźcie sobie tak zwane repery w terenie i obserwujcie mgłę. Trzecia ikona to mrzawka. Mrzawka to jest opad bardzo, bardzo drobnych kropelek wody o średnicy poniżej pół milimetra. Wskazówka praktyczna. Opadu mrzawki nie zauważycie na tafli wody, tak? Czyli nie zobaczycie tych kropelek uderzających w kałużę, nie zobaczycie uderzających w powierzchnię jakiegoś stawu. Za to opad mrzawki odczujecie na odsłoniętych powierzchniach waszego ciała, czyli na twarzy, na dłoniach, jeżeli akurat nie ma rękawiczek, zobaczycie, poczujecie mrzawkę. Taki dłuższy czas przebywania na mrzawce też spowoduje, że, że ta nasza odzież zrobi się jednak mokra. Czyli mrzawka, niby jej nie widać, niby taka niepozorna, ale może nas przemoczyć. Kolejna ikona dotyczy opadów deszczu. Sprawa znowu oczywista. Opad deszczu to opad kropel wody o średnicy powyżej pół milimetra. Opad może być o różnym natężeniu, te krople mogą być mniejsze, większe. W odróżnieniu od mrzawki, krople deszczu widać w kałuży. One zostawiają takie charakterystyczne kółka. I potem odróżnicie opad deszczu od opadu mrzawki. Kolejna ikona dotyczy opadu mieszanego, czyli deszczu ze śniegiem. Taki opad występuje, kiedy jednocześnie pada woda i pada śnieg. Nie ma tutaj znaczenia, czy w danym momencie przeważa opad śniegu, czy opad deszczu. Za każdym razem wysyłacie meldunek o opadzie deszczu ze śniegiem. Następna ikona to opady śniegu. Każdy z nas wie doskonale, jak wygląda śnieg, więc tutaj nie wymaga to szerszego wyjaśnienia. Za to ciekawie robi się przy następnej ikonie, która została dedykowana zjawisku określanemu jako krupa śnieżna. Krupa śnieżna to opad kulek lodu, białych, nieprzezroczystych, podobnych trochę do kulek styropianu, ale znacznie od niego cięższych. Takie kulki, takie, takie matowe, białe, nieprzezroczyste bryłki krupy śnieżnej. One przy opadaniu na powierzchnię odbijają się w różnych kierunkach. Jest to bardzo ciekawy, bardzo spektakularny opad.
Co istotne, bardzo często mylony z opadem gradu, a jest od niego zupełnie różny. Opad gradu to owszem, też jest opad lodu, ale te, te kryształki lodu, one są, one są po prostu przezroczyste. Także krupa matowa, biała, grad przezroczysty i tego nie raportuje, nie raportujemy w tym przypadku. I ostatnia ikona to burza. Burza to jest bardzo groźne zjawisko atmosferyczne, związane z wyładowaniami atmosferycznymi. Im towarzyszą błyskawice, towarzyszą grzmoty. Bardzo często burzy też towarzyszą bardzo ulewne opady deszczu, silne porywy wiatru, czasami opady śniegu, wówczas mówimy o burzy śnieżnej, trąby powietrzne, grad. To wszystko to są tak zwane zjawiska towarzyszące. Bardzo ważne jest, żeby, żebyście zapamiętali, że tę ikonę wybieracie nawet wówczas, kiedy ta burza jest odległa. Czyli u Was na przykład pada deszcz, ale w oddali słyszycie, że grzmi, tak? Albo w oddali widzicie błyskawicę. Albo u Was nic się nie dzieje, tylko w oddali na horyzoncie grzmi i błyska się. Wówczas też wysyłacie raport o burzy. Jest taka jeszcze jedna kwestia, o której chciałam Wam powiedzieć. Może się zdarzyć, że jednocześnie będą występowały dwa zjawiska. Na przykład mgła i opad mrzawki. To się zdarza. Wówczas wybieracie to zjawisko, tę ikonkę, która jest niżej, tak? Która jest niżej na naszym pulpicie tutaj aplikacyjnym. Czyli jak mamy mgłę i mrzawkę, wybieramy mrzawkę. Kiedy jednocześnie występuje opad deszczu i burza, wybieramy burzę. Powodzenia, trzymam kciuki.